Analiza indeksu. Witam Państwa, zapraszam na krótki komentarz, choć tak naprawdę no, niewiele zmieniło się patrząc na indeks WIG dwadzieścia w stosunku do poprzednich sesji. Cały czas indeks porusza się w stosunkowo wąskim korytarzu cenowym wytyczonym na bazie dwóch stref Fibonacciego dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt sześć, dwa tysiące trzysta dwa, wsparcie i bariera podażowa dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć. Wychodzę z założenia, że dopiero zanegowanie właśnie wymienionego oporu anulowałoby tak naprawdę wcześniejszy, wcześniejszą inicjatywę podaży, otwierając tym samym bykom drogę w kierunku poziomu cenowego dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt sześć, gdzie jak widać na wykresie przebiega również górna median line, co tworzy kolejną dość istotną zaporę podażową. Na razie warto to odnotować, zachowujemy się nieco lepiej w stosunku do chociażby indeksu DAX, gdzie mówiąc w cudzysłowie trzeszczy to istotne wsparcie Fibonacciego siedem tysięcy sto pięć, siedem tysięcy sto trzydzieści. Jest to stosunkowo istotna średnioterminowa zapora popytowa zbudowana na bazie zniesienia czternaście i sześć, w rejonie której przebiega także czerwona median line. Zanegowanie tej strefy to, a dzisiaj już ponownie doszło, może nie wynika to, nie widać tego w tej chwili na wykresie, ale doszło już do naruszenia właśnie tej analizowanej strefy wsparcia, co zwiększa oczywiście zagrożenie związane z możliwym wyłamaniem. Gdy analizuję teraz dla Państwa ten wykres, popyt podejmuje jednak działania obronne i notowania w tej chwili ponownie przebiegają ponad właśnie tym dolnym ograniczeniem tego istotnego przedziału wsparcia Fibonacciego. Jeśli chodzi o S and P, tutaj na razie możemy jedynie eksponować cały czas znaczenie strefy wsparcia tysiąc trzysta siedemdziesiąt, tysiąc trzysta siedemdziesiąt cztery, choć jak widać po przebiegu ostatnich sesji popyt ma problem z wykreowaniem wiarygodnie wyglądającego ruchu cenowego, a z takim ruchem mielibyśmy do czynienia dopiero w momencie zanegowania tej pierwszej lokalnej zapory podażowej tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć, tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt osiem. Tak jak sugerowa-, sugerowałem wczoraj, poprawiłby się wówczas krótkoterminowy wizerunek techniczny wykresu, co no, automatycznie sugerowałoby, czy też wskazywałoby na możliwość wykrystalizowania się kolejnej podfali wzrostowej. Na razie pewne nadzieje na takie urzeczywistnienie się pozytywnego dla byków scenariusza można wiązać właśnie z, z tym, że indeks znajduje się w rejonie stosunkowo istotnej zapory popytowej Fibonacciego. Dziękuję bardzo.